19. kolejka, fantastyczne spotkanie czeka nas na Stade Zigua. Zigua Saint Germain podejmuje Juventus Mounico, czyli jak w poprzedniej kolejce Real podejmował Zigłę, to teraz Juventus przyjeżdża na Stade Zigua, czyli też dwie wielkie marki futbolu w Karmanii. I nie muszę się powtarzać, bo wszystkie te obie drużyny znamy z tych dobrych i złych stron, ale Juventus ma teraz, jeżeli wygra w tym meczu, będzie miał 7 punktów przewagi i większe szanse na mistrzostwa Zigua. Chce zachować twarz i zobaczymy, czy jej się uda. Zigua w bramce, Urberger w obronie, Szabias, Varia, Belletti, Jordan w pomocy jest Pirlo, Arszawin, Wistergen, Cook, Alberto i w ataku Chaduri. No i Juventus w bramce, Lakozakow w obronie, Rufi, Marshall, Chiellini w pomocy Barliuka, Reydon, Del Piero, Osters i Steven Alberado. I w ataku mamy Varquaresa i Ingersoya z siódemką. W bramce jeszcze jest David Urberger, ale po sezonie kończy karierę, mówi, że już nie nadaje się za bardzo do futbolu. Może nie, że to pokazał w poprzednim meczu z Realem, ale ten jego błąd po prostu uszkodził jakby jego konto. A teraz szansa, pierwsza Arszawin! Arszawin! 1-0, ależ początek Zigły Saint Germain! No i niesamowite, Andrzej Arszawin teraz skoczył do składu za Ludwika Giuli. Andrzej Arszawin odpłaca dług po 3 minutach po 3 minutach po rozpoczęciu tego spotkania. Zobaczmy jeszcze raz na tą fantastyczną akcję. Chaduri. Arszawin czekał, by nie spalić. No i fenomenalnie zaczekał, aż ośmieszyć obrońców Juventusu.
1-0 Zigwa w drugiej minucie, a więc nie w trzeciej. Obejmuje prowadzenie. A przypominam, że po tym meczu jest kolejne fantastyczne spotkanie Metropolis City Sporting. Więc ta kolejka nas po prostu fantastyczne mecze, fantastyczne pary obdarowuje. Chaduri faulowany przez Giorgio Chielliniego. Ale bardzo dobry początek Zigły. Nie wiem, może to ich oskrzydlić. Wissergen. O, ładnie to zrobił z Barliuką. Teraz Cristiano Alberto. Ładna wrzutka. Cook! Broni Rakulazako! Odbita piłka. I Marcel wybija. Ingersoy. Dan Wissergen. Od kiedy został przesunięty na tą środkową pomoc, to naprawdę fantastycznie się na niej spisuje. Z meczu z Realem nawet, ale to po prostu daje mu chyba większą satysfakcję. A nie środkowy napastnik z niego na pewno nie jest. Choć to już kilka goli. Szansa, aby Chaduri. Nie ma spalonego. Chaduri może będzie 2-0. 2-0. Dan Wissergen, o którym mówiłem. I mamy już dwubramkowe prowadzenie Zigły. Fenomenalnie efektowna akcja. Przepraszam, ale chyba kibice nam uszkodzili te wszystkie powtórki, a my obejrzyjmy sobie, już nam realizator chyba się dowiedział o tym i pokazuje nam powtórkę. Naprawdę, tylko ten strzał ostatni, ale naprawdę generalnie bardzo dobrze się spisuje. Już Zigwa w tych pierwszych 13 minutach. Alberado. Alberado, Del Piero już jest... Nie, a jednak jest spalony Steven Alberado. No i na nim faktycznie był. Ale ta aura tego stadionu naprawdę daje się chyba we znaki Juventusowi, bo już przegrywa 2-0 po 10 wprawdzie minutach. A zobaczmy, bo już za chwilę może 3, bo Cristiano Alberto Rufi go za bardzo tam pobłażliwie potraktował. Jeszcze Pirlo z daleka, ała, teraz musiała to boleć jednak chyba Dana Wissergena, ale od razu się otrząsnął, już chyba nadal w szoku jest, że dostał tą piłką w głowę, w twarz, ale zobaczcie Del Piero. Del Piero strzał, pierwszy chyba Juventusu w tym meczu.
Ale nie ma bramki, za lekko uderzył Alessandro Del Piero. Raydon. Osters. Był faulowany przez Szabiasa, mamy rzut wolny, Steven Alvarado, a nie Drake Podluka! Nie ma bramki, broni Drake, przepraszam, David Urberger. Znaczy nie miał chyba zbyt wielkiej sytuacji, żeby się popisać swoim doświadczeniem, ale w tym sezonie to można cudzysłów użyć, żeby tylko jakoś nie obrazić Davida Urbergera, ale naprawdę w tym sezonie nie pokazuje tego swojego doświadczenia już były gracz Interu Media. Choć i tak wychowanek Zigły. Szansa Juventusu, Osters! Ponad bramką. Ale wydaje mi się, że Juventus teraz lepiej gra w ogóle. Utrzymuje się przy piłce. Ale to wciąż jest dwubramkowe prowadzenie. Zigła po prostu zaczęła super, to musi się teraz super bronić, chociaż zaraz zobaczmy. John Cook po tej prawej stronie zwolnił tą akcję Badeńczyk. John Cook bardzo dobrze Olin Osters przyblokował razem z Marcelem. Ale bębny teraz są naprawdę na Stade Zigła. Co może deprymować i zdeprymowało wręcz, a nawet zmotywowało Zigłę, a zdeprymowało Juventus. Czy to się teraz uda w tej akcji Juventusu? Mark Ingersoy. Szabias rzut rożny. Mark Ingersoy z rzutu rożnego. Dobra centra, Varia, jeszcze jest Rufi! Daleko od bramki. 30 już 3 minuty za nami. 2-0. No ja będę to powtarzał, ale Juventus chyba na tym stadionie po prostu mu nie idzie. Poprzednie spotkanie na tym stadionie skończyło się wynikiem 3-2 dla drużyny z Zigły, gospodarzy. I to naprawdę udało im się jakby skompromitować Juventus, a teraz faul Kennego Jordana, mamy rzut wolny z bardzo bliskiej odległości. Kenny Jordan ukarany żółtą kartką. Po raz pierwszy w tym meczu ukarany zawodnik na boisku.
Steven Alberado, a nie Drake Barluka. Choć on jest nie specjalistą za bardzo od rzutów wolnych, a teraz poprzeczka ratuje albo słupek, a spojenie. Dobrze tak z kąta oka nie widziałem, ale strzał był naprawdę bliski. Wydaje mi się, że Juventus zaczyna czuć grę i może im się to udać w drugiej już połowie. Bo wątpię, żeby coś się udało Juventusowi, gdy przegrywa już dwubramkową stratą, a teraz Varia. Wybijają czy nie wybijają? Alberado! Kolejny strzał, ale ponad bramką. David Urberger. Varia. Juliano Belletti. Przeszkadzał mu troszeczkę tam Mark Ingersoll, ale Zigła wciąż utrzymuje się przy piłce. Cristiano Alberto wywalczył out. Belletti. Cristiano Alberto. Arszawin. Nie zdołał uderzyć, bo podeszło do niego aż trzech obrońców. A teraz Mark Ingersoll. Ingersoll ładnie mija kolejnych obrońców. Mark Ingersoll do Lina Serca. Wybijają, wybili. Udało się Zigle obronić ten atak. Ale Juventus musi wreszcie tą bramkę chyba zdobyć. Chaduri. I chyba będzie tak, koniec pierwszej połowy. 2-0 Zigła prowadzi z Juventusem. Naprawdę, może nie niespodzianka, ale Zigła na swoim stadionie naprawdę sobie dobrze radzi. Generalnie jest dobrze i widać uśmiech na ustach Dana Wissergena. Dziękuję za pierwszą połowę. Krystian.